Yo, siemanko, z tej strony Grześ, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Mówiąc pierwszym, mówię kolejnym w Brawl Stars. Witam wam. Boże, ja wam dałem tak, jak to miało być, o tak. Jak widzicie, daję sobie minki, nie wiem dlaczego, ale chcę dawać. Bo ja gram tu właśnie dzisiaj z jakimś chłopem, Kubą, który ma kanał. Wchodźcie do niego na kanał. Dopiero zaczął nagrywać na YouTube'a, więc no kurde, może się z nim dziać fajne rzeczy. Ja tam nie wiem, on ze mną teraz nagrywa odcinek, ja tego nie słyszę, ja go nie widzę, ja znaczy widzę, nie? Ale nie widzę jego twarzy. Ja pokażę w następnym może odcinku twarz. Albo w którymś setnym odcinku, bo jak widzicie, ja tu teraz mam starcie z Krukiem z Brawl Stars, który jest najcięższym przeciwnikiem. 5, 4, 3, 2. Dobra, ja już idę paść. To bez sensu. Cholera. No mówiłem. Ej, co jest? <laughs> Dobra, już wiecie co? Ale wygramy to. A nie, bo to jeszcze cztery drużyny. Ej, ja nie zwróciłem uwagi. O nie. Oh no. Oh no. Dobra, lecimy. O Jezu, ale spowolnienie mam. Co się stało, że mam spowolnienie? O, o nie, kruk gdzieś jest. Ja tak czuję, że gdzieś tu jest kruk. Przepraszam, mają was. No i przegraliśmy. No super. No super. Killed, ale jak widać, wygraliśmy to. I po prostu wpadajcie do mojego TikToka, user coś tam, bo mam bardzo fajne TikToki, nawet z moim Maksiusiem, moim króliczkiem, którego zaraz wam pokażę. Jak skończę grać, ja powiem, napiszę temu chłopakowi, żeby później wszedł ze mną i będzie nagrywał. Ja mu to powiem, będziecie słyszeć, ale nie będziecie widzieć. Kończę grać z tobą, ale później zagram, dobra? Dobra, moi drodzy, idziemy. O, to jest mój Maksiuś. Nie, liszki. Puszczę go nawet. Chodź tu. Bądź moja. Mam go już długo.
Więc w ogóle jest jasno, nie? O, proszę, zobaczcie. Jest tak ładnie jasno. U was to lepiej wygląda. W ogóle nie ma śniegu, a jest grudzień. Któryś tam grudnia? 15. Jutro Bartek ma urodziny, pojutrze mój brat. I chyba Maksiu się puszczam. O, Maksiu wyszedł. Maksiu, chodź tu. Uszatku mój. Może zaraz będzie transmisja live dzisiaj. Będzie. O. Zaraz będzie live o godzinie pierwszej, więc kończę ten odcinek. Pa, pa!